Partnerem programu jest Dolnośląski Związek Piłki Nożnej, organizator rozgrywek piłkarskich w regionie.
To jest raport czwartej ligi. Bartłomiej Nowak, Jakub Zima, Paweł Szpur. Witamy Was serdecznie. Pozwolę sobie zacząć od ogłoszeń duszpasterskich, można tak powiedzieć, czyli Wałbrzyska Liga Halowa rusza już niebawem, siódmego grudnia. Można się zapisać na rozgrywki w tej lidze. Piąta jubileuszowa edycja. Bardzo duża pula nagród, o której więcej powie kolega Jakub.
Tak, zbieramy na tacę. <laughs> Można na spokojnie wpłacać.
Blikiem?
Blikiem myślę, że prędzej na konto niż tak w papierowej wersji.
Tak, tak.
pięć tysięcy złotych do wygrania. Chcecie zagrać, zagrajcie. Emocje wcale nie sztuczne, jak tam jeden ktoś w komentarzach gdzieś tam napisał, bo wydaje mi się, że bardziej prawdziwe i sportowe. Dużo bardziej prawdziwe niż to, co w dawnych latach bywało, no ale to trzeba było znać od podszewki, żeby wiedzieć, o czym mowa. No i myślę, że jak na jubileuszową edycję może być ciekawie. Pula nagród wzrosła do dwudziestu pięciu tysięcy. Warto, warto się zapisać, warto, warto się zgłosić, warto pograć, warto się pobawić z nami przez całą zimę. Myślę, że już dla samego faktu na żywo poznania Pawła i uściśnięcia jego grabicy może to być doświadczenie ciekawe.
Tak, sympatyczny jestem. Panowie, ale przejdźmy do tego, co w czwartej lidze. Tam Kuba też e, transmitował jeden z meczy, więc myślę, że oddam głos moim szanownym kolegom.
No tak, bo to był mecz Górnika z Wałbrzych z Baryczą Sułów. Też mecz trudny do takiej miarodajnej wyceny, bo
Tak blisko, a tak zarazem daleko, nie?
tak, ale wiesz, tak z perspektywy czasu, mecz był w sobotę, te emocje zawsze buzują na świeżo. Z perspektywy czasu wydaje mi się, że wynik jak najbardziej sprawiedliwy, bo Barycz była zespołem, który sobie stworzył no, całą masę sytuacji, sześć siedem takich setek, gdzie powinni zdobyć bramkę, zdobyli tylko w sumie ostatecznie dwa gole. Zaczęło się od takiego kuriozalnego gola, bo trafienie bezpośrednio z rzutu rożnego po dośrodkowaniu piłki na piąty metr, ta piłka tak się kręciła, rotowała w stronę drugiego słupka, no i ona tak naprawdę wpadła nad dłonią Krzyżaniaka. Wydaje mi się dość przypadkowo, tam był taki pod, podmuch wiatru, taka duża rotacja wtedy nastąp-, nastąpiła.
Wiatr chyba też sporo zrobił, tak.
No i ewidentnie było widać tą siłę, jak ta piłka w pewnej chwili, tak wiesz, po prostu jakby została popchana jakąś niewidzialną ręką, no i wpadła do siatki. Każdy był zaskoczony, nawet sami zawodnicy Baryczy byli zaskoczeni, choć pewnie się do tego nie przyznają. No cóż mogę dodać do tego? No potem ten mecz wyglądał wcale nie inaczej. To Barycz atakowała, to Barycz była zespołem, który starał się stwarzać sytuację. W pierwszej połowie tylko raz, jeden, jedyny raz gospodarze oddali celny strzał na bramkę. I wcale to nie tak, że tutaj bramkarz Baryczy tego akurat konkretnego gola by puścił, bo to był taki strzał, no powiedziałbym, taki no To nie był jakiś... Można byłoby gola zdobyć, ale myślę, że akurat nie w przypadku tego golkipera. Po przerwie trochę się zmieniło, bo ten wiatr oczywiście dalej był, aczkolwiek już jakby trochę mniej absorbujący i no i też tak trochę wiał w różne strony, nie? No ale o co chodzi? Barycz cały czas próbował oczywiście zaatakować, przy czym Górnik po przerwie nie grał już tak bardzo z tyłu, ten ustawienie trochę pod, przesunęło się wyżej. Obrona już nie grała powiedzmy na własnym polu karnym, tylko zdecydowanie próbowano odbierać piłkę już gdzieś w okolicach linii środkowej boiska, a czasem już nawet na połowie rywala. Gra się otworzyła, to sprawiło, że Górnik zaczął stwarzać sytuację, ale brakowało jeszcze celnych strzałów na bramkę. Tam były dwa w trakcie tego meczu, z czego ostatecznie jeden też był golem, ale o tym za chwilkę powiem, bo ta bramka naprawdę ładna. Co mi się podobało w tym meczu, to mimo tej otwartej gry i tego, że Barycz sobie też zaczęła stwarzać kolejne sytuacje, bo przecież i w słupek trafili, i z linii bramkowej ta piłka była wybijana i praktycznie były takie momenty, gdzie wydawało się, że gola do, z piątego metra nie potrafili trafić do bramki, więc to nie jest tak, cały czas powtarzam, Barycz miała mnóstwo sytuacji. No i, no i ostatecznie jest takie jedno zagranie po około godzinie gry z głębi pola dośrodkowanie po jakiejś takiej całkiem ładnej akcji, piłka gdzieś tam odbita od obrońców, wraca z powrotem pod nogi piłkarzy defensywnych Górnika, nie pamiętam, to chyba Eryk Migacz dośrodkowywał, piłka zagrana za plecy. Dość powiedzieć, że górne piłki w dziewięćdziesięciu procentach wygrywali goście, no bo mieli po prostu dużą przewagę wzrostu i to naprawdę fizycznie było widać. Ale tym razem ta piłka górna zagrana między dwóch stoperów, gdzie jakby w parze z tą piłką, też pomiędzy dwoma stoperami, wyskakuje im za plecy Oliwier Łabiak. Staje sam na sam z bramkarzem, dostaje piłkę centralnie na głowę, uderza piłkę w taki sposób, że widać, że on patrzy, gdzie chce strzelić. Piękny gol. Ja się już wydarłem gol, zanim tak naprawdę on uderzył na bramkę, ale wiecie, ja już to czułem w kościach, to było widać, że w momencie, kiedy on chciał strzelać, wiedział, co zrobi, że to nie będzie takie w Panu Bogu w okno. Piękna bramka, jeden jeden, obudziły się nadzieje. No i myślę, że tutaj tak naprawdę różnie mogło być. Jest około dziesięć jedenaście minut później, kiedy to sytuacja przy linii bramkowej, tam jest zamieszanie, wybita piłka, potem kolejna akcja, Barycz atakuje. Barycz zbliża się z piłką do linii końcowej boiska i o co chodzi? Dla mnie osobiście i dla wielu obserwatorów na boisku ewidentna ręka, piłka wychodzi poza boisko i rzut wolny za samą rękę przede wszystkim dla piłkarzy Górnika, a sędzia, no pff, nie wiem dlaczego, dyktuje rzut rożny dla gości, gdzie ewidentnie piłka odbija się od dłoni, dosłownie w, w tutaj uderza zawodnika Baryczy. Jest zdecydowanie ręka, no z mojej perspektywy to wszystko było jeszcze w boisku. Sędzia stał trochę jakby z boku, więc może jemu się wydawało, że ta ręka już była poza boiskiem. No może, ale no na kamerze też było widać, że ta piłka odbija się centralnie w boisku i uderza i spada na ziemię.
No jest rzut rożny, tutaj jeszcze takie trochę zamieszanie, trochę kłótni z sędzią, w międzyczasie Tomasiak bodajże, czy, czy jak dobrze pamiętam nazwisko, nie pamiętam, chyba tak, szybko zerknę tutaj, bo Bartek pisałeś, Tomaszewski, przepraszam. Wyskakuje w górę, uderza piłkę prosto w okienko bramki, no ale Tomaszewski, no sorry panowie, no taka przewaga wzrostu, on nie musiał nawet wysoko skakać, żeby zdobyć tego gola.
Ale nie Jan.
Więc siłą rzeczy no trochę szkoda, bo gdy jest jeden jeden, gdy się wydaje, że wszystko jest możliwe, to właściwie wydaje się, że ten wynik remisowy, czy też nawet jak coś więcej dla Górnika mogło być naprawdę fajną nagrodą za ten wysiłek. A inna sprawa, że w ostatniej akcji meczu, już w doliczonym czasie gry, dośrodkowanie z głębi pola, tylko z przeciwległej strony boiska, piłka spada centralnie w pole karne, nabiega na nią, jak dobrze pamiętam, Andrade, musiałbym zerknąć sobie na nagranie, i dosłownie próbuje czubkiem buta sięgnąć piłkę, zabrakło kilku centymetrów, gdyby ją trącił, tylko trącił. Jeśli piłka leciałaby w światło bramki, przekonany jestem, że byłby gol dwa dwa i koniec meczu. Dlatego tak jak ty powiedziałeś, Bartku, no zabrakło szczęścia. I tak i nie, bo Górnik miał furę szczęścia, bo mógł przegrać spokojnie pięcioma, sześcioma golami. Ale gdy jest tak blisko, to tego szczęścia jednak też faktycznie można tak powiedzieć trochę zabrakło.
Myślę sobie też, że Barycz Sułów, który do tej pory mm, zespół Sułowa nie, nie przegrał spotkania, ba, nie stracił punktu.
Tak.
W czternastu spotkaniach zdobył pięćdziesiąt sześć bramek, stracił zaledwie siedem goli. No chyba tutaj spośród wszystkich dotychczasowych rywali Górnik był najbliżej urwania tego punktu liderowi.
Tak. Tak, tak.
Tak mi się wydaje, być może subiektywnie, ale też tak to z tego, co mówisz, tak mogło, tak mogło być. No szkoda, że się nie udało.
No, no szkoda.
Słuchajcie panowie, wielka niespodzianka, a dla nas pozytywne światełko w tunelu, bo nasz ulubiony trener Jacek Fojna odnosi zwycięstwo. I to nie byle kim, ale z Orłem Ząbkowice
Tak, pierwsze zwycięstwo.
Znaczy, no znowu przesadzasz, nie z byle kim, drużyną środka stawki, no z drużyną może i poukładaną, jakby oni wygrali, nie wiem, z Baryczą, Motojelczą, Lechią czy Piastem, to bym mógł powiedzieć nie byle kim.
Śląskie. Dlaczego?
No ale jeszcze, jeszcze kilka yy, kolejek temu, no Orzeł był w, jednak w górnej połowie
Oczywiście
Ale to też, co ja zawsze powtarzałem, dlaczego?
tabeli.
Bo wygrywał mecze z zespołami z niższych, z tej dolnej części połówki tabeli.
do, do,
Gdy zaczął się mierzyć z tymi zespołami wyżej nad sobą, to już punkty zaczął tracić.
w ten sposób oczywiście powiem to przenośnie, żartobliwie i kolokwialnie, zwolnił Piotra Kupca z, z trenera, tak?
Jak brzemienna, brzemienna porażka w skutkach.
dwudziestego siódmego, dwudziestego siódmego Piotr Kupiec rezygnuje właśnie z funkcji trenera, ale pozostaje w klubie.
Ale żeby nie było, bo ja... Tak, tak. Trochę to dziwne, bo przecież Orzeł wcale, no ja, ja oczywiście tutaj też y, mogę, może się ktoś obrazić, bo tak powiedziałem, Trochę jakby ze skrajności w skrajność wchodząc, ale dziesiąte miejsce w ligowej tabeli w rozgrywkach czwartoligowych Orła, który mimo że ma ambicje wielkie, ale
Bo walczył w barażach jeszcze przecież, przypomnę.
no to ale jakich barażach?
O utrzymanie w czwartej lidze.
No to wiesz, Paweł, to no i co z tego?
A, a teraz jest dziesiąty w tabeli, no to i tak nie jest źle.
No i co z tego?
To nie jest źle.
Jaki to ma przekład, przełożenie na to, co jest w bieżących rozgrywkach?
Mówię, że źle nie jest.
Paweł, poprzedni system rozgrywek wyglądał inaczej.
No, że nie, źle, źle nie jest.
Wtedy drużyny, wtedy grała aż cztery drużyny czwartej ligi w barażach. Teraz będzie grała tylko jedna.
No tak.
No, nie wiemy tak naprawdę, jakie założenia przyjął trener w, w obecności zarządu.
Przed sezonem, tak.
Panowie, mamy budżet dobry, zawodników trenerze pan wziął takich, jakich pan potrzebuje, gramy o jak najwyższe cele.
Rem... Przypomnę jeszcze, że trwa cały czas remont trybuny, bo już zostało zaplecze te socjalno-sanitarno i tak dalej wybudowane piękne zaplecze w Ząbkowicach, więc aspiracje są zapewne duże i y, też i po stronie burmistrza, który mocno się tam angażuje w klub, a teraz są remontowane trybuny, więc myślę, że oni się szykują na ligę wyżej, tak?
No tak, ale jeśli, jeśli oni chcą grać w trzeciej lidze, to sorry Winnetou, ale w tym przypadku to no nie tędy droga. To jest jeszcze daleko do poziomu trzeciej ligi, jeżeli chodzi o Orła Ząbkowice i tutaj się możecie panowie obrażać, ale, ale no przykro mi bardzo, to co widujemy na boiskach w wydaniu Orła, przewyższali okręgówkę swego czasu, ledwo się utrzymali w zeszłym sezonie, teraz środek stawki, to jest moim zdaniem maksimum, jeśli chodzi o ten zespół.
Słuchajcie, słuchajcie, no też mamy dwudziesty pierwszy wiek, trudno, żeby zespoły grały nadal korzystając z jakichś tam kontenerów, baraków, kurnych chat.
No to też prawda.
No, no, no są pewne wymogi, też człowiek się przyzwyczaja do pewnej wygody, tak? Także nie dziwią, nie dziwią y, kolejne tutaj remonty, y, przebudowy i tak dalej.
Ale zobacz, Bartek, teraz tak odbiegnę na chwilę od tematu. Dzisiaj na Facebooku mi się fajny temat wyświetlił po tym kompromitacji Lecha Poznań w europejskich pucharach.
Z Gibraltarem.
Teraz remis, tak, remis z Legią mają jechać na...
Powiedz Gibraltar.
Gibraltar.
No cześć, wiesz, widzisz? <laughs> Mają pojechać teraz na Puchar Polski, gdzieś tam na jakąś taką malutką miejscowość i pokazali te, te, te klub tej, tej drużyny, z którą mają zagrać, pokazał szatnię, że już na was czeka. I komentarza była cała litania. Na zasadzie, niech może teraz wreszcie docenią, co mają. Bo ta szatnia to przypominała tak naprawdę szatnię w szkolnej sali gimnastycznej i okej, ona tak wygląda, ale dla tego klubu to jest coś wyjątkowego.
Ale szar...
No słuchajcie, to tak jakby taki zespół przyjechał na przykład do Walimia i czy do Sudetów gdzieś Morowice i miał się tam przebierać. Dla tych klubów, te szatnie, które tam są, czy powstawa, powstają, to jest coś wyjątkowego. Ale dla takiego klubu z Ekstraklasy, który zobaczy, jak inni sobie grają, dla nich to jest wręcz dramat, a dla tych miejscowych to jest wygoda, o której ty mówisz, żeby było przyjemnie, żeby można się było wykąpać, ciepło się przebrać. Zobaczcie, jaka jest, jaka jest duża dysproporcja. I dlatego ja też powtarzam cały czas, że jedno z drugim musi iść w parze, ale no niestety Dolny Śląsk jakoś piłkarsko jest ubogi i myślę, że yy, nie chcę powiedzieć upośledzona, ale myślę, że dużo będziemy nadrabiać te zaległości do tych innych województw, które mają po kilka drużyn na szczeblu pierwszego szczebla, na szczeblu centralnym, o tak powiem.
Piotr Kupiec to nie jedyna rezygnacja, Pawle, bo ty masz jeszcze inne informacje.
Tak. Piotr Stańko rezygnuje z prowadzenia Iskry Księgnice po przegranej z Prochowiczanką cztery do dwóch.
dwa do czterech.
No, dwa do czterech, właśnie, dziękuję za...
To już chyba co tydzień musimy o tym mówić.
Tak, co tydzień musimy o tym mówić, tak, dwudziestego ósmego dokładnie ta informacja pojawiła się o rezygnacji.
I tu się nie dziwię, wiecie? Coś się wypaliło po prostu.
Tak, Iskra, która w zeszłym roku była jedna, jedną z tych lokomotyw rozgrywek, no teraz trzecie miejsce od końca i, i, i optymizmu brak.
Od do, no, no właśnie. Tak, no i myślę, że ta zmiana jest potrzebna, bo może dać po prostu jakiś impuls. Może ktoś nowy przyjdzie, coś inaczej poukłada. No zobaczcie, jak Jacek Wojna przyszedł do drużyny, która, prawda, yy, nic nie robiła na boisku dobrego, a tymczasem już po kilku treningach już było widać, że jakąś...
Właśnie o tym, o tym pomyślałem, tak, to był ten impuls. Choć jeszcze było bez wyniku, ale już było widać, tak, tak.
Tak, ale coś się, coś drgnęło. No i teraz mamy wynik w końcu.
A K S Bazalt Strzegom Piast Żmigród jeden do jednego. Tutaj punkt naszego Beniaminka z naszego regionu. Chociaż zaczęło się już niekorzystnie, bo w czwartej minucie Kacper Oberc zdobył gola dla Piasta, no ale walka podopiecznych trenera Jasińskiego przyniosła efekty. Nasz, kolejny nasz, bo możemy powiedzieć spokojnie, Sławek Ozi Orzech w sześćdziesiątej drugiej minucie doprowadza do remisu.
Nasz, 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 tak.
Ważny punkt, bo Piast Żmigród, ekipa ze ścisłej czołówki tabeli, chociaż dla gości pewnie to była bardziej strata punktów niż zdobycie jednego oczka, a dla gospodarzy myślę, że odwrotnie.
Tak, tak. Gać na wyjeździe wygrała z Leksadem Kościelec, co też bardzo dla tej drużyny istotne punkty, bo...
Tak, powiedziałeś Gać, to ja od razu pomyślałem o Konradzie Korbie, który w zeszłym roku był ważnym graczem tego zespołu, a teraz w tym roku Ślęza Wrocław, trzecia liga, powrót po groźnej i, i trudnej kontuzji.
Yy, tak. Ślęza Wrocław. No ale na szczęście już jest zdrowy i na szczęście już gra, bo też to ważne jest dla młodych zawodników, żeby cały czas łapali te minuty, grali nas po swojemu. Słuchajcie, no co tu dużo dogadać. G K S Mirków wygrywa z Łużycami Lubań, Twardy Świętoszów przegrywa z Chrobrym Dwa Głogów. Za to, Pawle, no ty tak lubisz derby, jeszcze nic nie mówisz o tym, co było w Nowej Rudzie?
No w Nowej Rudzie oczywiście remis dwa do dwóch z, z Lechią, z, z Lechią Dzierżoniów, ale tutaj uwaga, nasz Aleks Szymski strzela bramkę w trzydziestej minucie.
A się od razu banan zrobił, już zadowolony.
Zobacz, jaki zadowolony.
Dwa do dwóch, podział punktów.
<laughs> Tak.
<laughs> Tak, strzela w trzydziestej minucie, bramkę też zdobył kto? Paweł?
E, mówisz o Arkadiuszu Piechu?
Brawo, no widzisz, jednak zapamiętałeś to nazwisko z czasów, jak tutaj Piast Nowa Ruda przyjechał do Wałbrzycha i zastanawialiśmy się, czy Piech zagra.
Tak.
Dopełnić, żeby dopełnić statystyk, to Dawid Wasilewski zdobył oba gole dla Lechii. To też jest istotne.
Tak. I to w tym samym stylu.
Tak, to prawda.
Tak, tak, tak.
Tak, dwa razy z rzutu, z rzutu karnego.
Ale to też skuteczność trzeba mieć. Zobaczcie, nie wszyscy potrafią to zrobić.
Tak.
Ostatnio, ostatnio w El Clasico tej jednej, jedynej bramki jednak Mbappé nie potrafi strzelić, nie?
Zimną krew.
Z rzutu karnego ciągle mu coś tam nie wychodzi. Szczęsny jak...
Kępka trawy, podmuch wiatru.
Znamy dobrych psychologów. <laughs> Możemy mu polecić.
No i panowie, w szalonym meczu, jak to na fanpage'u było zapisane, Moto Jelcz Oława pokonuje Górnika Złotoryja cztery do trzech. Tak, wynik wskazuje na to, że to był mecz mocno zacięty.
Tak.
No i powiedzmy sobie wprost, kolejka, która przed, wprost, kolejka, która przed nami bardzo y, rozbita.
Wprost.
Powiedzmy sobie wprost.
A, no to mówię sobie wprost. <laughs> Kolejka, która przed nami jest bardzo rozciągnięta czasowo, bo przed nami też również święta Wszystkich Świętych, ale kluby grają i co ciekawe grają zarówno trzydziestego pierwszego października, drugiego listopada, piątego listopada.
No tak, rozciągnięta w czasie i to na kilka dni. Ta kolejka będzie więc też taka trochę trudna do zdiagnozowania. Myślę, że możemy co najwyżej pokusić się o to, kto z kim ma jakie szanse na to, by rozegrać swój mecz, wygrać ten mecz. Bo wiecie, też tak trudno, trzeba zwrócić uwagę na fakt, że no ten pierwszego listopada święto, niektórzy zagrają przed, niektórzy zagrają tuż po. Na pewno dla tych, co będą grać drugiego listopada na wyjeździe, będzie to trochę uciążliwe, bo tam trzeba dojechać. W tych chwilach często jednak myślimy nad tym, by być gdzie indziej. To, to są jednak takie trochę trudne momenty.
Chociaż te święto tak naprawdę dla nas już coraz bardziej ludzi zmotoryzowanych, bardziej niż kiedyś wykluczonych komunikacyjnie, rozciąga się. Często z, większość z nas sobie potrafi rozłożyć, na przykład nie jechać pierwszego, odwiedzić swoich bliskich, a, a innego dnia.
Ja wiem, Paweł, tylko widzisz, wszystko zależy, wszystko zależy. Teraz wypada to równo w sobotę i wszystko zależy, wiesz, jak to, jak tak naprawdę jesteś daleko od tych grobów.
Tak.
No, niektórzy jeżdżą po całej Polsce, nie tylko tutaj w naszej okolicy, więc to też nie jest takie oczywiste.
Tak.
No, na, Lechia Dzierżoniów zagra w piątek z A K S-em Strzegom, sztuczne oświetlenie, godzina osiemnasta, więc to też jest o tyle fajne. Podobnie Błyskawica Gać w piątek osiemnasta, sztuczne oświetlenie, Łużyce Lubań, sztuczne oświetlenie, godzina osiemnasta trzydzieści z Moto Jelczem Oława i te trzy mecze będą bardzo ciekawymi spotkaniami, jak na rozgrywki czwartoligowe tuż przed wszystkimi świętymi.
drugiego listopada również Górnik Złotoryja podejmie Iskrę Księgnicę. Pewnie ktoś zastąpi tutaj w roli trenera, bo nie sądzę, żeby tak szybko powołano nowego trenera głównego w Iskrze.
Może jego asystent.
Chyba, chyba że tak, asystent, ale chyba, że jego powołają, tego pana powołają na y, właśnie funkcję trenera.
No jest wakat, złóż aplikację.
Y, tak, tak, Barys, nie wiem, tą szatnię tam rozniósł.
Grałeś w czarnych, także coś tam wiesz.
Tak. Tak, <laughs> wiem, co to jest spalony. Barycz, Sułów, Błękitni, Kościelec również drugiego listopada. Następnie Piast Żmigród podejmuje twarde, twardych, twardych,
Twardych Świętoszów.
Tak, twardych pierniki, tak, twardego Świętoszów.
<laughs> tak, świętoszów, tak.
No.
Orzeł Ząbkowice Śląskie podejmie Piasta Nowa Ruda, takie można troszeczkę powiedzieć derby.
Zmierzy się, gościć będzie, podejmować będzie, no to, to ciągle tego
Tak, gościć będzie, tak. Prochowiczanka Prochowice yy, ugości Polonię Środę Śląską, ale najciekawsze, tak, <laughs> ugości, yy, no twardo,
To zależy, czy ugości, jak wygra, to niekoniecznie.
przyjmie.
Przyjmie.
przyjmie, przyjmie na klatę, no ale, ale najbardziej,
Tak, sprawdzi, zweryfikuje.
Popatrz, taki elokwentny, taki wygadany, a jak przychodzi co do czego, to zawsze mu brakuje.
a, bo, bo wy mnie peszycie, denerwujecie mnie, ja się stresuję, no, no, od razu krew.
Pięć lat się tego uczysz i wszystko jak krew w piach. No, yy, kolejkę zamyka pojedynek Chrobrego Dwa Głogów z Górnikiem Wałbrzych, do którego dojdzie piątego listopada.
Tak.
Zobaczymy, jak tam Sebastian Francuz będzie się spisywał w konfrontacji z biało-niebieskimi. Z tego, co słyszałem, e, chyba bez kibiców, coś czytałem, bez kibiców Górnika, bo chyba zakaz jest wyjazdu.
Czekajcie, a przypadkiem bramkarz Górnika nie jest wypożyczony z Chrobrego Głogów? Jak dobrze kojarzę? Nasz bramkarz?
Jak powiedział teraz, yy, to jest znak zapytania, pytanie retoryczne, ja nie jestem w stanie ci odpowiedzieć.
Bo jak dobrze pamiętam, to nasz bramkarz Górnika Wałbrzych jest wypożyczony, jak dobrze pamiętam, właśnie z Chrobrego Głogów.
No nawet jeśli tak, bo ja nie wiem, nie pamiętam, skąd przyszedł Aleksander, to co to ma do rzeczy a propos tego meczu?
No jak?
Chodzi o to, że mecz z podtekstami.
No, jedzie do siebie. <laughs>
Dla nas ważny mecz, ale bardzo trudny, no bo Górnicy plasują się na piętnastym miejscu, trzynaście oczek. Co prawda nad szesnastą ekipą w miarę bezpieczna przewaga pięciu punktów, no ale miejsce nie jest bezpieczne.
No ale to nie jest jakaś, wiesz Bartek, cztery miejsca spadkowe z, z automatu, plus to jedno wyżej, dodatkowo spadkowe dla ekip, które zagrają w barażach w lidze okręgowej.
Dlatego mówię, miejsce nie jest bezpieczne.
No i teraz jeszcze tak naprawdę, jak zawsze w tych przypadkach, kto spadnie z trzeciej ligi do naszej grupy. O tyle, ile drużyn spadnie, o tyle się powiększy strefa spadkowa.
Dlatego jest o co grać i o co walczyć.
Dlatego ja też powtarzam zawsze, że najbardziej bezpiecznym miejscem, by się utrzymać, to jest od dziesiątego wzwyż. Teoretycznie to dwunaste też nie powinno być jakimś większym problemem, jeśli do naszej grupy spadków jakichś dużych nie będzie, no ale tego nie wiemy dzisiaj jeszcze.
Na koniec programu najważniejsza informacja, że w Wałbrzyskiej Lidze Halowej nie ma y, spadkowiczów, wszyscy grają równo.
No a skąd wiesz, a może akurat zgłosi się tyle drużyn, że trzeba będzie zrobić dwie ligi i co, co ty za głupoty gadasz, jak nie wiesz?
Y... <laughs> Liczmy, dlatego na Was liczymy. Zgłoście się oczywiście do rozgrywek Wałbrzyskiej Ligi Halowej, która już rusza właśnie siódmego grudnia. Wszelkie informacje na stronie Sportowego Wałbrzycha, także na fanpage'u, fanpage'u Wałbrzyskiej Ligi Halowej. E, oczywiście nagrody zacne, nagrody bardzo wysokie, pięć tysięcy złotych na nagroda główna na sprzęt sportowy, kolejna dwa i pół, następna półtorej tysiąca, ale ogólnie już pula nagród w tej chwili zebrana, bo są różne indywidualne, to wszystko tym się zajmuje Jakub Zima. To już jest dwadzieścia, dwadzieścia pięć tysięcy, dwadzieścia pięć tysięcy złotych.
<laughs> Ale na mnie odpowiedzialność zwala, widzisz, jaki to jest łobuz?
Oczywiście jak już Bartosz pewnie za, za...
Idź tam, Bartosz.
<laughs> Tak się zastanawiam, w którym momencie ta ręka ci się ruszy, wiesz?
Nie, bo złamanie bokserskie dopiero wyleczone.
Ty wiesz, ja, ale, ale ja ci powiem, Bartek, jak tutaj już w końcu te, te, tak, jak te gadżety bokserskie w końcu się pojawią i będzie tutaj jakaś rękawica jakaś, tak, to w którymś momencie podejrzewam, że nawet tą rękawicę złapiesz i po prostu ruszysz.
Ja czekałem tylko aż na reakcję. Przepraszam, Baltazarze.
I przy stole.
Tak, bo to przecież aż trudno zapamiętać, nawet na Facebooku jest napisane, jak ma na imię, a ty za każdym razem, no, yy, ja wiem, tak, jesteś pewny, że czekasz?
Bartłomiej, no. Ale ja żartuję sobie, no. Czekam na reakcję. <laughs> Czekam.
Subujcie, lajkujcie, kończmy tę nierówną grę, prenumerujcie, bądźcie z nami.
Prenumerujcie.
Kolejna odsłona i raportu z czwartej ligi, jak i PrzedKolejką w przyszłym tygodniu. Za dzisiaj dziękuję od lewej Kuba Zima, Paweł Szy i Bartłomiej Nowak. Dziękujemy i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
<laughs> Kto ci powiedział? <laughs>
Ja czekałem tylko na reakcję.